Świątecznie znów się zrobi u nas.
Ponastrajamy.
Już tak nie tego, nie machaj tą nogą, bo dzisiaj jest <laughs> święto.
Nic nie robię, siedzę.
Porozmawiamy z naszym kolejnym gościem, siostrą Dianą Kuczek, przełożoną Płockiego Klasztoru Zgromadzenia Sióstr Matki Bożej Miłosierdzia, bo dziś, drodzy Państwo, w Kościele katolickim Niedziela Miłosierdzia Bożego.
Szczęść Boże, siostro, witamy. Dzień dobry w niedzielny świąteczny poranek.
Witam serdecznie pana i wszystkich widzów.
Będzie siostra już za chwilę przewodnikiem.
Jesteśmy w Sanktuarium Bożego Miłosierdzia.
Właśnie.
Tak, jesteśmy w Sanktuarium Bożego Miłosierdzia, w miejscu, gdzie od ponad 7 lat Zgromadzenie Sióstr Matki Bożej Miłosierdzia wznosi nową świątynię w miejscu pierwszego objawienia Jezusa Miłosiernego.
No właśnie, siostro, jak wyglądały te objawienia? Proszę opowiedzieć.
Miało to miejsce 22 lutego 1931 roku. To była pierwsza niedziela Wielkiego Postu. Jak tutaj widzimy właśnie tą postać Chrystusa zmartwychwstałego. Przyszedł on do siostry Faustyny, kiedy przebywała w swojej celi, w swoim pokoju zakonnym, w oficynie na pierwszym piętrze. Ukazał się jej w białej postaci, w białej szacie i powiedział do niej takie słowa: wymaluj obraz według rysunku, który widzisz, z podpisem Jezu, ufam Tobie. Jak wiemy, siostra Faustyna nie była malarką, ale chciała spełnić to pragnienie Pana Jezusa. I kilka lat później, w roku 1934, udało się namalować już w Wilnie obraz Jezusa Miłosiernego przez pana Eugeniusza Kazimirowskiego. Znanym obrazem też na całym świecie jest obraz Adolfa Hyły, który odbiera cześć w krakowskich Łagiewnikach. Jak widzimy, tutaj jesteśmy dosłownie w tym miejscu, gdzie widać ten obraz, gdzie Pan Jezus objawił się siostrze Faustynie. Kościół jeszcze jest w budowie, jeszcze nie jest wykończony, ale tutaj w przyszłości będzie właśnie kaplica adoracji Najświętszego Sakramentu. Chrystus tego obrazu nam błogosławi, dzisiaj szczególnie w to święto i zaprasza nas do ufności, dlatego te trzy słowa pod tym obrazem: Jezu, ufam Tobie.
Widzimy, że wiernych nie brakuje, też przychodzą się, modlą, bo miejsce, jak wspomina siostra, przecież wyjątkowe. Jak święta Faustyna trafiła do tego miejsca? Jak znalazła się w Płocku?
Tak, siostra Faustyna przyjechała tutaj do naszego płockiego klasztoru w 1930 roku. Była wtedy bardzo młodą siostrą zakonną, bo miała tylko 25 lat, jeszcze była przed ślubami wieczystymi. I tutaj przyjechała, aby pełnić posługi w kuchni, w piekarni i w sklepie piekarniczym, gdzie sprzedawała chleb mieszkańcom Płocka. W tej nowej świątyni w przyszłości, w dolnej części właśnie będzie Muzeum Świętej Siostry Faustyny, gdzie zachował się ten piec, w którym wierzymy, że właśnie siostra Faustyna również piekła chleb.
Co wiadomo, mimo tego, że była osobą młodą, chorowała bardzo ciężko na gruźlicę płuc i przewodu pokarmowego, ale mimo to wszystkie swoje prace, wysiłki ofiarowała za te osoby, które najbardziej potrzebowały jej modlitwy, pomocy, a zwłaszcza za te, które straciły ufność w Boże Miłosierdzie.
Jak, proszę siostry, wyglądały te objawienia? Do czego mogą też odnieść się wierni, w tym najwięksi grzesznicy, którzy wiemy, że regularnie docierają pod ten obraz?
Tak. No dzisiaj jest święto Bożego Miłosierdzia i to właśnie tutaj też w Płocku w 1931 roku Pan Jezus po raz pierwszy powiedział do siostry Faustyny, iż pragnie, aby pierwsza niedziela po Wielkanocy była niedzielą miłosierdzia. Pragnął, aby ten dzień był ucieczką i schronieniem dla biednych grzeszników. Wiemy, że w Kościele ta niedziela kończy oktawę wielkanocną. Ostatni raz już tak śpiewamy pod koniec mszy świętej Alleluja. To też pokazuje nam, że właśnie męka, śmierć i zmartwychwstanie Jezusa jest dziełem miłosierdzia. Czyli właśnie Pan Jezus umarł i zmartwychwstał dlatego, że jest miłosierny. I dzisiaj te osoby, które wcześniej przystąpią do spowiedzi, czy dzisiaj, ale będą miały czyste serce, przyjmą Jezusa w Komunii Świętej, mogą otrzymać szczególną łaskę, łaskę zupełnego odpuszczenia win i kar. Jak Jezus powiedział o tym dniu, tego dnia są otwarte wnętrzności Jego miłosierdzia. Zresztą już na tym obrazie dobrze widzimy, że Jezus wskazuje na swój przebity bok, z którego wypływają promienie. Promień czerwony i promień blady. Także jest to naprawdę bardzo, bardzo szczególny dzień. Jezus również pragnął, aby tego dnia obraz miłosierdzia Bożego odbierał szczególną cześć.
I te wyjątkowe słowa widzimy, proszę siostry, w wielu językach. To jest tak, że grzesznicy z praktycznie każdego zakątka świata docierają do Płocka?
O tak, nawet kilka dni temu mieliśmy pielgrzymów z Wenezueli, ze Stanów Zjednoczonych Ameryki.
O, proszę.
Rok rocznie przybywa tutaj pielgrzymów około z 90 krajów całego świata, z różnych języków. Wczoraj też miałyśmy takie spotkanie właśnie z uchodźcami z Ukrainy, którzy tutaj są zakwaterowani w diecezji płockiej. Także to miejsce, które przyciąga wszystkie osoby, którym bliskie jest Boże miłosierdzie lub którzy tego Bożego miłosierdzia potrzebują. A kiedy modlą się i przychodzą przed ten obraz Jezusa Miłosiernego, mogą doświadczyć Jego dobrego spojrzenia, Jego błogosławieństwa, którego teraz, no zwłaszcza w tych czasach niepokoju, w czasie wojny, bardzo potrzebujemy. Także mówimy się o Płocku, że jest to Betlejem orędzia miłosierdzia, bo tutaj się wszystko zaczęło. Tutaj właśnie były pierwsze objawienia dotyczące obrazu Jezusa Miłosiernego i święta miłosierdzia. Dlatego bardzo pragniemy jako nasze zgromadzenie, aby ta świątynia jak najszybciej została ukończona, Połowa prac za nami, jak widać, jeszcze ściany nie są do końca wymalowane, jeszcze nie ma posadzki. Także to też taka zachęta dla wszystkich, którzy chcieliby tutaj przyjechać, aby też wsparli nas modlitwą i ofiarą, aby jak najszybciej Kościół mógł być otwarty dla wszystkich wiernych. Nie tylko z Polski, ale też pielgrzymów z Europy.
To siostro, właśnie jak możemy wesprzeć budowę waszej świątyni?
Kilka miesięcy temu zorganizowałyśmy na takiej platformie crowdfundingowej zbiórkę internetową na portalu udasie.pl. Ona trwa jeszcze 7 dni. Dlatego jeżeli są osoby, ludzie dobrej woli, którzy chcieliby nas wesprzeć tą rozbudowę, mogą nawet ten 1 złoty wpłacić właśnie na ten portal przez internet i w ten sposób wesprzeć budowę. Tak, żeby wszyscy, którzy pragną się tutaj spotkać z Bogiem Miłosierdzia, mogli to uczynić.
No, to jest miejsce przecież wyjątkowe, jak wspomniała siostra przed chwilą, osoby z całego świata docierają. Jakie modlitwy, jakie intencje też można zanosi się pod ten obraz?
No teraz szczególnie towarzyszy nam ta intencja codziennie, intencja o pokój na świecie, ustanie wojny na Ukrainie. Wcześniej była to nieustanna też intencja o wygaśnięcie pandemii, o potrzebne łaski dla wszystkich chorych i cierpiących, ale są też to intencje osób indywidualnych, które nieustannie piszą do nas maile, dzwonią, czy przychodzą na naszej kaplicy, wrzucają swoje intencje do skrzynki. I my codziennie w godzinie miłosierdzia o 15 wszystkie te intencje, które otrzymujemy, kładziemy na ołtarzu, przed ołtarzem, przed obrazem Jezusa Miłosiernego i je omadlamy. To są intencje o uzdrowienie, uzdrowienie z nowotworu, ale też również takie intencje, które dotyczą życia codziennego, czyli o znalezienie dobrej pracy, o wyzwolenie też z nałogu, o zgodę w rodzinie, a także potrzebne łaski w szkole, w nauce dla dzieci, młodzieży. Nie ma takich spraw, które by dla Pana Boga nie były ważne, zwłaszcza dla tego, który jest miłosierny i właśnie z tego miejsca, tutaj z Płockiego Sanktuarium, pragnie wszystkim błogosławić i udzielać potrzebnych łask. Wierzymy, że ten świat potrzebuje takiej oazy pokoju i miłosierdzia, a to sanktuarium jest taką oazą.
A więc zaproszenie wyjątkowe do Płocka.
Do Płocka.
Nie chcę zabrzmieć trywialnie, ale w perspektywie, bardzo bliskiej perspektywie na horyzoncie majówka. Co jeszcze siostra mogłaby w Płocku polecić dla wszystkich, którzy chcą czas zatrzymać na chwilę, spotkać się, pomodlić przed tym obrazem, w zgodzie z Bogiem spędzić kilka dni, być może kilka godzin w Płocku? I druga składowa pytania, czy przed ten obraz każdego dnia można dotrzeć, w jakich godzinach?
Oczywiście tutaj nasz klasztor, nasze sanktuarium jest otwarte codziennie, już od 6 rano do późnych godzin wieczornych. Także zapraszamy każdego dnia, również ten weekend majowy, kiedy zapewne wiele osób będzie odpoczywać czy szukać też takiej przestrzeni na spotkanie z Bogiem. Nasz adres to Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Płocku, plac Stary Rynek 14/18. Można zaparkować przed sanktuarium na Starym Rynku i bardzo tutaj jest to teren widoczny, gdzie jest na zewnątrz budynku obraz Jezusa Miłosiernego. Codziennie też mamy od godziny 7 do 17 adorację Najświętszego Sakramentu, a więc jest też taka przestrzeń, żeby w ciszy właśnie tutaj pomodlić się, ale jest też możliwość przyjścia tutaj do nas jako sióstr i zgłoszenia grupy, czy nawet indywidualnych pielgrzymów, gdzie my tutaj oprowadzamy po tym terenie przyszłego nowego sanktuarium, a dokładnie w miejscach, gdzie się Pan Jezus objawił siostrze Faustynie. Także naprawdę bardzo serdecznie wszystkich zapraszamy. To sanktuarium jest dla was, dla każdego Polaka i dla każdej osoby z zagranicy otwarte.
A do Płocka z Warszawy rzut beretem przecież aż...
No jasne. Jeszcze miejsce parkingowe jest przed sanktuarium, to kluczowe.
Oj! <laughs> Bardzo dziękujemy siostrze.
Zachęcamy wszystkich oczywiście do odwiedzenia tego wyjątkowego miejsca, gdzie Jezus Chrystus ukazywał się świętej Faustynie.
Siostra Diana Kuczek, przełożona Płockiego Klasztoru Zgromadzenia Sióstr Matki Bożej Miłosierdzia, oprowadzała nas po tym absolutnie wyjątkowym miejscu. Proszę siostry, bardzo dziękujemy raz jeszcze. Z serca dobrej, spokojnej niedzieli życzymy z Bogiem.
Dziękujemy.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich widzów. Szczęść Boże.